Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Witajcie na egzaminie prawa jazdy. No to co? Jedziemy. W bardzo wielu WORD-ach, moi drodzy, jak egzaminator nic nie mówi, to jest bardzo prosta zasada, że jedziemy na wprost. Na najbliższym skrzyżowaniu proszę w lewo. Więc też, moi drodzy, warto znać takie zasady egzaminacyjne, no bo one nam na maksa ułatwią życie. No i zobaczcie. Osoba egzaminowana, co powinna, moi drodzy, w tej sytuacji sobie zrobić? Ano, ogarnąć sobie w głowie, co oznacza sygnalizator S1 i jakie zasady mamy w związku z tym sygnalizatorem. Najważniejsza, jeżeli dla mnie zapali się zielone, no to zielone zapala się dla tych z przeciwka. No więc musimy przepuścić pojazdy jadące z naprzeciwka na wprost i skręcające w prawo. Z tymi, którzy z naprzeciwka skręcają w lewo, musimy się minąć. No i wtedy, moi drodzy, no nie ma stresu. My tutaj jedziemy naszym nowiutkim Hyundaikiem w automacie, no więc nie ma stresu. D jak drive i ogień. Natomiast jeżeli, moi drodzy, jedziesz manualną skrzynią biegów, to ja osobiście stałbym na biegu numer 1 i trzymałbym hamulec. Nie stałbym na luzie na zaciągniętym ręcznym, bo wtedy o wiele gorzej się rusza. No i zobaczcie, jesteśmy w Poznaniu, Wilczak Serbska. Bardzo dużo osób ścina po tym martwym polu. O tym trzeba pamiętać. Zobaczcie, jak pięknie ścina po martwym polu. Tego zrobić oczywiście nie możemy. Zobaczcie, nikogo nie ma. Ładnie, pięknie jedziemy. I na najbliższym skrzyżowaniu proszę zawrócić. No i zobaczcie, od razu szukamy możliwości zmiany na lewy pas. Dlaczego? No bo zawracanie jest możliwe i dozwolone ze skrajnie lewego, jeżeli tutaj mówimy o motocyklach czy kategorii B. No i o tym trzeba pamiętać. Nie ma co czekać na jakieś magiczne momenty, tylko egzaminator wydaje polecenie, no i się ogarniamy. Zobaczcie, tutaj mamy sytuację, że mamy sygnalizator S3. Strzałeczka, moi drodzy, w lewo i strzałeczka w dół, co oznacza, że możemy bezpiecznie, bezkolizyjnie, zgodnie z przepisami zawrócić. Oczywiście pamiętajcie, żeby na każdym skrzyżowaniu zachować szczególną ostrożność, ograniczone zaufanie do innych użytkowników drogi. Tutaj na przykład jak jest sobota i egzaminy są w sobotę, to nie działają światła. No i trzeba wtedy pamiętać, Że zawracając czy skręcając w lewo należy ustąpić pierwszeństwa tym jadącym z przeciwnego kierunku. No i zobaczcie, tutaj mamy, moi drodzy, linię przerywaną, więc bez najmniejszego problemu mogliśmy wjechać sobie na prawy pas. Nie rozdziela tych pasów ruchu linia ciągła, no więc bezproblemowo możemy wjechać na prawy pas i dalej kontynuować jazdę. Więc zobaczcie, to nie są jakieś kosmiczne rzeczy, ale takiego toku rozumowania, takiego toku myślenia powinien was nauczyć instruktor na kursie. A bardzo często wygląda ten kurs w ten sposób, że masz tu i se pojeździ. No i kursant nie za bardzo ogarnia. Zresztą nawet sobie jak czytacie te wszystkie grupki fora internetowe, to zobaczcie, bardzo często ktoś pisze, nie rozumiem tego, nie rozumiem tego, nie rozumiem tego i oczekuje wsparcia od ludzi, którzy są w bardzo podobnej sytuacji. No to za co wy płacicie za kurs? No chyba za to, żeby instruktor nauki jazdy wam wytłumaczył. Najlepiej na początku na zajęciach teoretycznych, takich stacjonarnych, a potem już tą teorię, tą wiedzę waszą przełożył na część praktyczną i pewne niuanse na drodze wam zobrazował. No bo pewnie na testach zaznaczylibyście dobrze, a potem jak przychodzi co do czego na drodze, no to jest problem. No i teraz zobaczcie, mamy trzy pasy do jazdy na wprost, my jedziemy środkowym. Dlaczego jedziemy środkowym? Bo po prawej stronie, może nie było tego dobrze widać w deszczu, przez pewien moment była linia krawędziowa, która nas informowała, że ten prawy pas zrobi się prawoskrętem. No i zobaczcie, już jest prawoskrętem, czyli jechaliśmy dobrze. Takie rzeczy też warto wiedzieć. Rozróżniać sobie linię poziome, tak, od linii przerywanej, tam linia krawędziowa i tego typu rzeczy, no bo to nam też ułatwi życie na egzaminie. No bo tutaj naprawdę sporo elek jeździ, no bo to są Winogrady w Poznaniu przy Wordzie, ale bardzo dużo kursantów, przejeżdżając przez tamto skrzyżowanie na wprost, od razu zmienia na skrajnie prawy, bo gdzieś tam wyczytali, bo gdzieś tam usłyszeli, że nauka jazdy musi jeździć skrajnie prawym pasem, bo inaczej to jest już egzamin oblany. To jest nieprawda, to jest kompletny mit i za takie coś nikt nie oblewa. Natomiast egzaminator poprzez część praktyczną egzaminu ma sprawdzić, czy wy ogarniacie teorię, czy wy potraficie teorię przełożyć na praktykę. Tak? Zobaczcie, mamy 13:19 w czwartek. Ruch na Winogradach praktycznie zerowy, więc można sobie spokojniutko pojeździć. Natomiast Poznań ma specyficzny system egzaminów od 7 do godziny chyba 14:20 ostatni egzamin, ponieważ od godziny 15 startują motocykle, więc też o tym trzeba pamiętać. No i moi drodzy, skrzyżowanie Naramowicka, Serbska, na którym można no się postarzeć. Tu się tak długo czasami czeka, że to jest koniec świata. No ale zobaczcie, jedziemy sobie.
No i teraz kursant, który, moi drodzy, ogarnia miasto Poznań, to on doskonale wie, że jedzie na rondo Solidarności. No bo jeżeli tutaj przejeździł ileś godzin, no to wszystko wie. No i my na najbliższym skrzyżowaniu, czyli na rondzie Solidarności, sobie zawrócimy. No i zobaczcie, jak ładnie zmieniony pas i jedziemy dalej. Oczywiście zaraz, moi drodzy, w komentarzach padnie tysiące komentarzy, dlaczego jest włączony lewy kierunkowskaz. Tak, jest włączony lewy kierunkowskaz, ponieważ, moi drodzy, to nie jest rondko z jednym pasem dookoła wyspy, tylko tutaj macie więcej pasów. Pasy są wyznaczone. Z pasa, na którym my w tej chwili jesteśmy, możemy pojechać na wprost, w lewo lub zawrócić. Traktujemy to jako zwykłe, najnormalniejsze skrzyżowanie. No zobaczcie, tutaj mamy w ogóle sygnalizatory S1 przy wjeździe. Nie obowiązuje w tym momencie znak ustąp pierwszeństwa, czyli że jak wjedziesz na rondo, to masz pierwszeństwo. My traktujemy skrzyżowanie jako to rondo Solidarności jako zwykłe, najzwyklejsze skrzyżowanie w tym momencie. Dlatego sygnalizujemy zamiar wykonania manewru. Skoro znaki pionowe i znaki poziome zmieniają mój kierunek jazdy, czyli mówią mi, że jedziesz w lewo, no to sygnalizuję zamiar wykonania manewru. No i zobaczcie, trzymamy się tu ładnie lewego pasa, zielone, wjeżdżamy oczywiście tak samo z lewym kierunkowskazem przy wyspie, światło czerwone. I tutaj, moi drodzy, zawsze to mówię moim motocyklistom, z którymi jeżdżę, bo tak naturalniej jest obserwować ten sygnalizator, tak? Ale dużo osób obserwuje jakoś wygięta ten. I teraz zobaczcie, zapala się tutaj zielone, ruszacie, ale nie kontrolujecie, czy ktoś przejechał na czerwonym świetle na przykład i może dojść do kolizji. No i teraz zobaczcie, na który pas będziemy wjeżdżali. Oczywiście nadal z lewym kierunkowskazem na pas prawy do jazdy na wprost. Gdybyśmy chcieli jeszcze sobie objeżdżać wyspę, no to tutaj byśmy sobie wjechali tak, gdzie krawędziowa wyspa. Nikt nam nie zajedzie, zawsze spoglądamy w to lusterko, czy na przykład pani... No tak, no zawracamy. Czy pani jadąca obok nas nie zetnie, tak jak ostatnio na filmie z Ronda Rataje, no bo każdy pas jest wyznaczony. No i teraz zobaczcie, nie włączam tutaj prawego kierunkowskazu, no bo kogo ja informuję o tym, że zjeżdżam? Przecież oni mają zielone światło, moi drodzy, tak? Te samochody w tym momencie mają zielone światło, więc ja ich nie muszę informować, oni nie muszą mi ustępować pierwszeństwa, że ja opuszczam, nie wiem, rondo, zjeżdżam w prawo. No nie, moi drodzy, ja w tej chwili znajduję się na pasie dojazdy na wprost i zjeżdżam już na wprost. Jak ja dostanę zielone, to te samochody jadące tutaj ulicą Murawa będą miały światło czerwone, więc tutaj nie ma, moi drodzy, Co się wielce rozpisywać. Przyjedźcie do dużych miast, pojeździcie po takich dużych rondach, a zrozumiecie, o co chodzi. No nic, nam mija już 10. minuta, więc kończymy nasz egzamin. Naszym Hyundaikiem kierowała Weronika. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.